Siemano widzowie. Yy, z góry przepraszam za taką dużą przerw- długą przerwę. Musieliśmy po prostu sobie zrobić yy, tak jakby taki urlop. Widzimy się w graniu. A więc my już zacznijmy. W ogóle mam teraz inne konto, a więc no lepiej, lepiej. Więc oczywiście tu z Kubą, jakby ktoś nie wiedział. Ale no Kuba, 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 Kuba. Dobra, rozwalaj to. Chyba jeden. Dawaj drugi, nie no, drugiego już nie. Kolczyk. Kolczykiem to easy. Coś ty zrobił właśnie.
Nie wiem.
Ale ten kolczyk musi zdechnąć.
O nie. To już jest śmierć.
Dobra. No, co ty? Ja krokiem grałem, przecież nie widziałeś.
No.
O Jezus, zabije mnie. Chociaż, nie no, ona zdechnie.
Nie, no dobra. Dawaj ją.
Dojeżdżaj. Dobra. Dwa, o, aż dwa.
Tu jeszcze Roza.
Dobra, ścięło mnie trochę, ale weź.
Dobra, dobra.
Jest. Czekaj, ja poczekam na ciebie. Nie będę tego zbierał, żebyś ty mógł.
Yy, weź, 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 weź. Weź i uciekaj.
O Jezus Maria.
Uuu, ale mnie zimno weźmie, aż mnie zimno ten.
Dobra, ja na kogoś poleciał, ale poczekam na ciebie. Dawaj.
Dawaj na tą szelkę.
Zabijesz, zabijesz, zabijesz?
Pyk.
Zabiję, dobra. Dawaj, dawaj ją. Zdechła. Czekaj, ja poczekam na ciebie.
Y, El Primo był.
No.
Dobra.
Ja poczekam na ciebie.
Dobra, weź te cuby.
Nie, bo ja poczekam na ciebie, żebyś ty miał też, no nie?
No tak, ale co z tego, że ja będę miał dwa?
No i będziesz miał więcej H P, wiesz. Pięć koła H P miałem.
No, pięć tysięcy, ale...
Dawaj, raz jeszcze. Co jest ten El Primo? Jest jakiś, nie wiem, chyba głupi. Kuba, nie zdechnij teraz. A, ej, no to easy. Easy, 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 easy. Chrania, chrania, chrania. Zdechnie już. Ty. Więc widzicie, pierwsza runda jest wygrana.
Tak to się robi.
W ogóle może pokażę e, to konto. No tyle pucharków. No i to jest na... No w sumie tak wymaksowane jest tak, no ja muszę najbardziej Spike'a. Bo w sumie to jest Spike, a teraz mi się dobrze gra krokiem, a więc widzimy się w kolejnej rundzie. My już mamy kolejną rundę.
O nie, to Jest ta Ems.
Ems to na luzie, czekaj, dawaj, zbieraj power cubesy.
Ja idę tu.
Nie no, bo ona cię zabije zaraz. O nie, Ems, bierz to.
Oh shit. Oh shit.
A bo to jest ten Otis.
To jest ten Fara Otis.
No.
I to jest na, to jest...
A Otis jest słaby moim zdaniem.
No.
Surge jest od niego lepszy. Czy wiadomo, może każdy ma swoje zdanie, ale...
No tak, no bo, bo Surge może mieczem uderzyć, a Otis nie może.
Chodź, uciekaj! Dobra.
Dobra. Jezu, dzięki.
Dobra, chodź, bo tu jest Nani.
A Nani też jest dobrą postacią.
No tak, ale wiadomo. Dobra, dobra.
Taka średnia bym powiedział.
No bo fajne ma strzały akurat, bo jest jedynym zadymiarzem, który ma takie... No bo Kuba, nie wychylaj się.
Yy, wybrałem akurat postać, która umie bić na blisko.
Dobra, ja, ja biorę ten. Niewidkę i dawaj, lecimy. Ja, na, ja uciekam na niewidce jak coś. O nie...
Ojoj.
Dobra, nie mam już, dawaj Mortisa.
Ja nie mogę, ja nie mogę.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. No więc, jak widzicie, akcja jest niezła.
Mhm, tak.
Czemu oni... O nie, bo ja nie mam tu na to takiego zbi...
O shit.
Ścięło mnie. Zdechnę, jak nic. Dobra, czekam, bo ja tu nie mam neta.
Czyje to jest?
Oj, ta akcja będzie coś chyba, mi się wydaje, że nieudana, ale...
O shit.
Dobra, na spokojnie, czekaj. Kamp się tu. Kamp. O nie, Otis, fa... Fire Otis.
Reto dwa jeden trzy siedem.
Jabłoniki, jabłoniki. Dobra, ja już zdechłem. Dobra, to też chyba.
No niestety widzowie, ta runda nie poszła nam po myśli.
O, no, no nie wyszło, ale no chociaż zero pucharków.
Ile miałeś pucharków?
Co?
Ile miałeś pucharków?
Zero. Jakby coś się przepraszam za odgłosy w tyle, ale...
No.
Dobra, ja sobie zagram sobie.
Calm down, everyone. Buy a thousand, get one free.
No sobie zagram może kiełkiem? Koltem? No kiełek i kolt.
No Kiełek i Colt, no może, może to przegramy, ale może się uda.
Jakby się postarać. Ja będę kampił w krzakach. I w ogóle... E, możecie wpaść na nasze TikToki.
Jak się... O shit, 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 shit.
O nie! Dobra, ja zdycham, bo... Dobra, do, dobra.
O, ja zdechłem, ja zdechłem.
Dobra, no i ja też.
Widzowie, niestety ta runda nie poszła nam po myśli.
No bo tu jest ten! Jakby nie było tej Janet, to było lepiej.
Janet tej Ems. M Z-ki jakby tu nie było, to byśmy mogli, może by to nam się udało wygrać.
Dobra, więc zmieniliśmy sobie tutaj misję. Ja sobie wziąłem Edgara, a Kuba co bierzesz?
Barley.
Barleya. No dobra, dobra. No. Więc zacznijmy, a w ogóle... Boże, Edgar jest taki słaby. On jest na krótkie akcje akurat. Ale w sumie nadal bierzmy sobie... Spike tu jest głupi. No jeszcze ja tu nie crashuję, bo ja miałem internet.
Jezu, i ten Mortis rock'n'rollowiec.
Sklepie ci ja. No dobra, sklepałem. Oj, dobra, zabiłem.
O nie.
To może będzie lepszy internet. Nie, może być jakieś echo, ale dobra. Kuba, Kuba, Kuba.
Sie, no chrońcie mnie. Za małpy wredne, pieprzone.
Dobrze. Kuba, nie przeklinaj na filmie. No Kuba. No jak widzicie, nam szczeli niestety gola. I chyba to będzie po naszej rozgrywce. No chyba będziemy grali bez Kuby teraz. Może jakiś odcinek z
Przepraszam was, widzowie, ale...
sprawy prywatne tam tutaj też.
Dokładnie.
Więc no, staramy się. Może odcinek z Bella? Ale no wiesz. Dobra, może odcinek z Bella na telefonie, taki challenge. Taką serię zacząłem. Więc tu możemy się postarać. Dobrze, lecimy.
Nie, zabiłem?
Dobrze, lecimy, lecimy, lecimy.
Zabiłem tego? Jak to?
No i tutaj już raczej nie wygramy tego, bo no... Nie po prostu lepszy skład, a w ogóle tutaj jeszcze Kuba przyszedł od nas. Więc mamy dwóch tak naprawdę. To nie wiem, możemy w sumie ten, bo tu bot za Kubę gra. No niestety no już wygraliśmy. Więc myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Ym, zostawcie łapkę w górę, suba. Widzimy się w kolejnym odcinku.